Podczas tej lekcji zmienimy funkcjonalność prawego klawisza myszy, poznamy bliżej rysowanie punktu i linii, używając przy rysowaniu linii współrzędnych względnych, bezwzględnych i biegunowych. Stwórzmy nowy plik, wybierając Zacznij rysowanie. Wybierzmy polecenie linia i narysujmy dowolną linię poprzez wybór dwóch punktów na ekranie. Jeżeli chcemy anulować wprowadzanie kolejnej linii przy domyślnych ustawieniach programu, musimy wybrać klawisz Escape lub Enter. Nacisnę klawisz Enter. Możemy ten proces, który powtarza się notorycznie podczas projektowania, troszeczkę przyspieszyć i usprawnić. Możemy powiązać funkcjonalność prawego klawisza myszy z funkcjonalnością klawisza Enter. Wybierzmy przycisk aplikacji, wybierzmy opcję. Przejdźmy do karty parametry użytkownika i wybierzmy ustawienia prawego przycisku myszy. Możemy tu włączyć detekcję czasu kliknięcia prawego klawisza myszy, gdzie krótkie kliknięcie będzie tożsame z wyborem klawisza Enter, natomiast dłuższe kliknięcie otworzy menu skrótów. Możemy zmienić czas trzymania przy dłuższym kliknięciu tego klawisza. Zostawimy domyślną wartość dwieście pięćdziesiąt milisekund. Wybierzmy zastosuj i zamknij i naciśnijmy OK. I teraz, kiedy wprowadzam linię, to po jej wprowadzeniu mogę wybrać prawy klawisz myszy. Klawisz Enter pozwala również na powtórzenie ostatnio wybieranego polecenia, a więc jeżeli chcę znowu narysować w tym momencie linię, wystarczy, że nacisnę szybko prawy klawisz myszy i ponownie po prostu narysuję linię. Zaznaczę te obiekty, nacisnę klawisz Delete i używając scrolla myszki przemieszczę się w okolice układów współrzędnych. Widzimy tutaj oś X i Y. Narysujmy teraz linię wzdłuż tych osi o długości dziesięciu jednostek. Wybierzmy tym razem z klawiatury literę L i wybierzmy prawy klawisz myszy. Wpiszmy współrzędne pierwszego punktu zero, klawisz Tab, zero, prawy klawisz myszy i ustawiając kursor w górę wpiszmy wartość dziesięć, prawy klawisz myszy. Następnie znowu prawy klawisz myszy i te kliknięcie będzie widoczne na ekranie, a więc pominę już powtarzanie tego, że wybieram prawy klawisz myszy i narysuję linię o długości dziesięć. Narysuję jeszcze dwie linie, więc stworzę krzyż układów współrzędnych.
Widzimy, jak sprawnie można rysować używając tego klawisza. Mam więc krzyż, który dzieli mój obszar rysunkowy na cztery części, na cztery ćwiartki, które są tożsame z układem współrzędnych. Teraz narysuję w różnych ćwiartkach punkty. Jeżeli chcę narysować punkt, rozwinę panel rysuj. Mogę przypiąć to rozwinięcie lub nie przypinać, tak żeby zawsze się chowało. Z rozwiniętego panelu wybiorę opcję polecenie wiele punktów i wprowadźmy punkt we współrzędnej jeden. Mogę teraz nacisnąć klawisz Tab lub przecinek. Ja wybiorę tym razem przecinek. Jeżeli chcę wprowadzić współrzędną, która ma jakiś ułamek, wtedy wybieram kropkę, a nie przecinek. Przecinek nam przechodzi do kolejnej współrzędnej. Tutaj wpiszę trzy. Widzimy, że wprowadziliśmy punkt. Następnie wpiszę trzy przecinek minus jeden. Następnie minus jeden przecinek minus trzy. Następnie minus trzy przecinek jeden. Aby wyjść z wprowadzania punktów, w tym przypadku muszę nacisnąć akurat Escape. I mam wprowadzone cztery punkty. Chciałbym, ażeby były troszeczkę bardziej widoczne, ażeby bardziej rzucały się w oczy, zwłaszcza jeżeli narysowałbym na tych punktach jakieś obiekty, na przykład linie, mógłbym zapomnieć, że te punkty tam się znajdują. Wybiorę więc klawiaturę, a właściwie wpiszę polecenie typ punktu, Enter. I mogę tutaj zmienić widoczność punktów. Wybiorę ten styl punktu. Rozmiar ustalę na rozmiar w jednostkach rysunku i wprowadzę tutaj zero przecinek pięć. OK. Zmieniłem sposób wyświetlania moich punktów, teraz są bardziej widoczne, lepiej widoczne na ekranie. Jeżeli z przyciągania kursora do punktu odniesienia mam wybraną opcję punkt, czyli mam tutaj zaznaczony punkt, to mogę narysować na przykład linię pomiędzy tymi punktami, wykorzystując je.
Wprowadźmy teraz linię w inny sposób. Wybiorę polecenie linia i określę pierwszy punkt mojej linii w układzie współrzędnych. Wpiszę minus trzy przecinek dwa, Enter, lub prawy klawisz myszy. Wprowadziłem pierwszy punkt. Teraz chciałbym wprowadzić drugi punkt, ale nie wskazując długość linii, czy też długość jej kąt, a punkt, w którym ta linia ma się zakończyć. Jeżeli chcę wprowadzić to w układzie współrzędnych dla współrzędnych bezwzględnych, to muszę wybrać z klawiatury hash, a więc trzymam wciśnięty klawisz Shift i obok trójki, czy właściwie na klawiszu, gdzie jest trójka, znajduje się hash, a więc naciskam hash i teraz wprowadzę współrzędną jeden przecinek cztery, naciskam prawy klawisz myszy i ponownie prawy klawisz myszy. Wprowadziłem linię, której punkt początkowy i końcowy został określony. Teraz chciałbym wprowadzić linię tak dla przećwiczenia o innych współrzędnych. Ponownie wybieram L z klawiatury. Wprowadzę współrzędne minus trzy kropka pięć przecinek dwa. Prawy klawisz myszy. A więc przesunąłem tą linię o zero przecinek pięć w lewo. Teraz kolejną współrzędną znowu w układzie bezwzględnym, a więc znowu z hashem, wprowadzę dla zero przecinek pięć przecinek cztery. Wprowadziłem w ten sposób znowu linię. Następnie wprowadzę ponownie linię na współrzędnych minus cztery przecinek dwa i teraz chciałbym wprowadzić współrzędne względne. Współrzędne względne względem tego punktu. Chciałbym tutaj w prawo przemieścić się z końcem linii o cztery, natomiast do góry o wartość dwa. Wystarczy, że wpiszę teraz takie wartości cztery dla x, przecinek dwa dla y. I wprowadziłem w ten sposób względny koniec dla mojej linii. Mogę użyć również współrzędnych biegunowych, więc wprowadzę ponownie linię.
dla wartości minus cztery i pół przecinek dwa. I jej koniec chciałbym umieścić mniej więcej w tym punkcie. Moja linia będzie miała długość orientacyjnie cztery i pół jednostki i będzie nachylona pod kątem, i tutaj w wyświetlaniu dynamicznym widzimy, jak ten kąt się zmienia, będzie nachylona pod kątem dwudziestu sześciu stopni. Kąt jest odliczany przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, zaczynając od dodatniej osi X. A więc wpiszę teraz z klawiatury małpę, wybiorę klawisz Shift i dwójkę, tam gdzie jest małpa. Mogę wprowadzić teraz współrzędne względne cztery kropka pół, klawisz Tab i tutaj wprowadzam teraz kąt dwadzieścia sześć, prawy klawisz myszy lub Enter. W ten sposób wprowadziłem linię używając czterech różnych metod, właściwie trzech różnych metod, współrzędnych bezwzględnych, współrzędnych względnych oraz współrzędnych względnych biegunowych.